Walka o sprawiedliwość ziemską niekiedy pogrąża poróżnionych, co nie znaczy, że należy jej zaniechać. Jakaś sprawiedliwość powstrzymuje od większego zła i pilnuje porządku. Natomiast liczenie na sprawiedliwość boską przydaje sił, zmniejsza tendencję do mściwości i rodzi w człowieku długomyślność. Jest to czekanie na owoc, który ma nadejść. Tak jak rolnik czeka na owoc, gdy posiał. To chodzi w parze z cierpliwością, owa długomyślność. Jeśli dobrze jest czekać ratunku od Boga, to wytrwałość w sprawiedliwym trudzie walki kształtuje człowieka, przenika go łaska i uposaża w nową intensywność uczestniczenia w nadprzyrodzonej tajemnicy życia Bożego. Słyszysz? Możesz w tym uczestniczyć i już uczestniczysz. Co jest przejściowe, czyli sprawy ziemskie, to nie może przesłaniać perspektywy wiecznej. Heroizm w trudzie, wytrwałość w łasce, wierność Bogu ponad życie doczesne usposabiają do przyjęcia świętości. Ta jest szczytem bytowania u Pana Boga. Ta dobroć, chciałoby się powiedzieć nadmierna, taka hojność rozrzutna, której obraz Pan Jezus dał w tej łaskawości, kiedy daje się temu, kto zabiera i nie żałuje się temu, kto bierze. To jest obraz litości. Jest takie wyrażenie. Ludzie nie chcą litości. No ale gdyby się nie okazało komuś litości, to by się go pogrążyło. Litość to taki ludzki odruch, bo miłosierdzie to jest boskie.
To wiem z opowiadania. Skończyła się wojna. Było tam na wsi dwóch chłopców. Polak prześladowany przez trochę starszego kolegę Niemca. Skończyła się wojna, Niemcy jeszcze troszkę zostali tu i tam. No i Polactwo przejmowało władzę. I znajomy ze wsi milicjant mówi, dokuczał ci, ja tu jestem, możesz mu teraz dobić. Zrobić z nim co zechcesz. Wolna ręka. I Polak nic nie zrobił. To była litość. Tam zafunkcjonowała wiara, szlachetność, wielkoduszność. Oczywiście, że muszą być i więzienia, musi być jakiś system karny i wojsko, i policja, bo by nie było żadnego bezpieczeństwa. Ale są sytuacje, kiedy sprawiedliwość trzeba zostawić dopiero Bogu. Bo załóżmy, winowajca na to zasługuje, by go niemalże wdeptać w ziemię. Tylko że względem winowajcy Pan Bóg ma plany, których ty nie znasz. Jeżeli człowieka się pokrzywdzi w sposób trwały, na przykład do, przyprawi się go o, o inwalidztwo, o utratę zdrowia, o jakieś, o jakieś złe samopoczucie długotrwałe, to wtedy jest uderzenie w wolę Boga. Bo Bóg miał wolę w stosunku do tego człowieka jako sprawnego. Jeśli się go uniesprawni, to on tego już nie wykona. Na przykład były policjant zabił księdza w Kłobucku niedawno. Ten kapłan miał jeszcze odprawiać mszę, już tego nie zrobi. Iluś ludzi rozgrzeszyć, już tego nie zrobi. Ileś kazań powiedzieć, już tego nie zrobi. Zabójstwo to zbrodnia. A skutki tej zbrodni są jeszcze długo, długo trwałe. Ileż tam dobra nie zaistniało. Oczywiście przed złodziejem masz się skrywać. Przed oprawcą masz się czynnie bronić. Masz prawo do czynnej obrony środkami, które są ci z przyrodzenia dane. Na przykład Na przykład w dawnych czasach, trochę dawniejszych, posiadanie broni, czy to siecznej, czy palnej, to jest rzecz normalna, przysługująca każdemu człowiekowi. Teraz nasi rządzący oprawcy zabraniają tego, bo chcą mieć monopol dla siebie. Bo broń jest po to, by się bronić. I tak samo trzeba się bronić czasem jakąś instytucjonalną pomocą. Do sądu to się idzie w ostatecznej, w ostateczności ostatecznej, bo polskie sądownictwo to jest upadek, niezwykle duży upadek. Jeżeli pokrzywdzony dowiaduje się, że sędzia dostał zlecenie telefoniczne, że wyrok ma być i to jak najdłuższy, a on jest niewinny, ten człowiek, to ta tajemnica o czym świadczy? Sądownictwo polskie. Dlatego w wielu przypadkach ludzie muszą sami się bronić. Tragedią jest to, że wierzący ludzie idą do ateistycznych sądów po sprawiedliwość. Dlaczego? Bo wiara nie funkcjonuje. Bo ludzie są tak wyprani z myśli o Bogu, że nie widzą oczywistości. Siebie usadowili na miejscu należnym Boga, już niczego więcej nad sobą nie potrzebują, sami bowiem sobie królują, a innym imponują. Dlatego ta wielkoduszność w stosunku do oprawców, by ich miłować, polega na tym, by ich ratować od ostatecznego potępienia się. Dlatego, jak mówi Pismo Święte, kto się modli za nieprzyjaciół, jakby węgle rozżarzone kładł na ich głowy. I miłować nieprzyjaciół nie oznacza roztkliwiać się na ich widok, bo ich widok może być obrzydliwy i odrażający, tylko oznacza postawić złemu opór, dać świadectwo prawdzie, dać upomnienie, pouczenie, sprzeciw. Trzeba być na tyle mocnym, by się niektórym nie opłacało ciebie atakować. Po to masz być człowiekiem mocnym, wprawnym w słowie, zorientowanym w argumentach, nieprzeczekującym, i niewycofującym się. Reaguj na bieżąco, nie jak się naskłada. Jak się naskłada, to przeciwnik się wyprze, że nie było. Na gorąco. Akcja, reakcja. Reaguj czynnie, reaguj duchowo przed Bogiem w modlitwie, wznosząc do Boga prośbę o siłę dla siebie, o mądrość i o to, byś obronił sprawy Boże w twoim życiu, bo w twoim życiu są sprawy Boże. Bo ty żyjesz Bogu na chwałę, a sobie na zbawienie. Dlatego nie może być tak, że ci wszystko zjedzą i ty się nie obróci, nie obruszysz z tego powodu. No tak nie jest. Tak nie może być. Katolik nie jest łatwo bralnym łupem. Katolik jest rycerski, waleczny jak trzeba, wytrwały i powinien być zawsze nieustraszony. Patrzenie na to wszystko wymaga spojrzenia z punktu widzenia wiary, tak jak Pan Jezus, który mówił o policzku nadstaw mu i drugi. Nasi rządzący bandyci chcielibyśmy zostawiali, żebyśmy my nadstawiali jeszcze policzek drugi, trzeci i czwarty. Ale Pan Jezus to zinterpretował, kiedy go żołdak uderzył przed Piłatem, to Pan Jezus upomniał się o siebie. Nie nastawił drugiego policzka, bo nie tak ma być. Byśmy byli słabi, a oni by byli bezkarni. Pokora to nie słabość i wycofanie. Pokora to męstwo, mądrość, waleczność z powodu kroczenia w prawdzie, w nurcie prawdy, nurcie mocy, powinności, woli Bożej. Kto jest w takim nurcie, bierze wszystko. Módl się o to, byś nabrał mocy Bożej w każdej sytuacji i nie miał z powodu tych sytuacji bezsennych nocy czy zapłakanych oczu. O nie, o nie. Kto przestąpił, niech płaci sobą za grzech własny. A ty zrzuć z siebie czyjąś niewłaściwość moralną, bo nie jesteś po to, by inni mogli sobie pozwolić czy używać.
No, a przede wszystkim się nie lękaj. Kto się boi, jest niewolnikiem. Kto się nie boi, jest uczciwym względem siebie. Z tego widać, że Ewangelia to jest szkoła zdrowego człowieczeństwa, która jest, które to zdrowe człowieczeństwo podstawą do tego, by się uświęcić, czyli zdobyć szczytowość własnego istnienia. Ponieważ twoje życie to jest życie w rozwoju. Wprawdzie ciało zamiera, ale dusza tężeje, młodnieje, pięknieje. To jest troszkę tak jak w tym powiedzeniu nie naszym: co cię nie zabije, to cię wzmocni. Jeśli po Chrystusowemu przyjmiesz okoliczności trudne, krwawe, łzawe i ogniowe, to wyjdziesz z tego zahartowany. Stal hartowana może się ugnieć, ale jest trudna do złamania. I człowiek, który w wierze przeżył trudne okoliczności życia, on jest bardziej sobą. On jest człowiekiem o zintensyfikowanej łasce, która została jemu dana i którą on przyjął. Łaska Boża u niego jak pod ciśnieniem. I tak właśnie ma być w twoim życiu. Nie wszystko musisz mówić, nie wszystkim się tłumaczyć, ale trzeba Boże wiedzieć, aby swoje wiedzieć. Bo jak Bożego nie będziesz znał, to swoje zaniedbasz. A niekiedy życie jest, chciałby się powiedzieć, nie do przeżycia. I co w tym ukrzyżowaniu? Pozostaje czekać cierpliwie ratunku od Boga. Cierpliwie czekać ratunku od Boga. Nie daj Boże załamać się i zrezygnować, bo wtedy, gdyby tak się dziać miało, jakbyś sam siebie potępił. A tego ci nie wolno. Mimo wszystko bliskość z Bogiem jest czasami jedynym bandażem na niegojące się rany życia.
Mimo wszystko bliskość z Bogiem, eucharystyczna, adoracyjna, medytacyjna, mimo to jest stałą reanimacją, aby przeżyć siebie i ze sobą do wieczora i się nie rozdrwonić i nie załamać. I tak to życie niektórych ludzi jest niekończącym się bojem. Kogo Bóg wybrał, tego uposażył. Więc niektórych uposażył i jeszcze ochronił. Bo jak uposażył tylko, to gdy przyjdzie nawałnica, to zostanie męczennikiem. Są i tacy, i tacy. Dlatego wstrzymuj się na przykład z osądem w sensie ostatecznym, bo trzeba osąd. Kupujesz buty, osądzisz, czy te, czy tamte. Widzisz nieprawość bliźniego, musisz osądzić, czy to grzech, czy nie grzech. Chodzi o osąd jako kwalifikację ostateczną. Więc ponieważ człowiek nie ma wszystkich danych, nie zna całego człowieka, jak zna Bóg, to dlatego człowiek niech nie wchodzi w kompetencje Boga, by nie osądzać, nie potępiać. Natomiast zdobywać się na łaskawość, na litość, na odpuszczanie, na hojność, wielkoduszność, bo Bóg wybrzmi słowem ostatnim, sprawiedliwym, świętym, które będzie brzmiało wiecznie i będzie sprawiedliwe i stanowiące. Dlatego trzeba nie wchodzić w kompetencje Pana Boga, bo praca będzie no, niesprawiedliwa. Co do zemsty. Kiedyś powiedziałem nieszczęśnikowi tak. Zemścisz się, rozpaprzesz sprawę i wejdziesz w rolę Pana Boga, mieszając się do Jego sądów, a nie dokończysz. Pozwól, że Pan Bóg się na nim pomści, a będzie mocniej i bardziej ogniściej. Także czekać na Bożą sprawiedliwość jest mądrością, a w bieżącym starciu masz prawo do obrony, czynnej obrony, słownej obrony. Wyargumentować trzeba siebie swoje, a dobrze było jeszcze mieć zwolenników Twojego prawego słowa i postawy, aby było zbudowanie otoczenia, a nie zgorszenie z powodu osłabienia. Tak to się dzieje.
Gdyby nie było katolickiej wiary na tej ziemi, to może ta ziemia już nie mogłaby istnieć, bo nie byłoby ludzi modlitwy i wstawiennictwa i ta ziemia bez prawdy i bez łaski utraciłaby sens.